Najlepsze momenty z przeróbek trudnych spraw.
Marzena od 2 lat była Marzeną. Kobieta była kobietą. Matka Mateusza i Igora Stańczyków każe synom non-stop lęczeć. 41-latka nie jest 41-latką. Okazuje się, że matka jest ojcem. Radom. Tu mieszka 8-letnia Gabriela Chyra ze swoimi dorosłymi dziećmi Sonią i Tomaszem.
Gapisz mi się na bebech?
Matka jest przeciwniczką Chińczyków i dzieci i internetu. Codziennie nęka byłego partnera ciągłymi odwiedzinami.
Człowieku, odczep się ode mnie!
To było podłe z jego strony, przecież ja mu się w ogóle nie narzucałam.
Fabian przed poznaniem Marzeny również był kobietą.
Internet stał się częścią.
Tydzień później jest tydzień.
Witam bardzo serdecznie.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Otyłość, cukrzyca, 3 nadciśnienia, rak jelita i brak kondycji.
Z Fabianem mieliśmy tak wiele wspólnego. Obydwoje lubiliśmy Byliśmy zagorzałymi przeciwnikami wszelkich aktywności fizycznych.
majonez kielecki.
No i do tego nie kochaliśmy się.
Ja po prostu żądam, żeby wszystkie dzieciaki jutro się wykasowały. Dzieci trzeba ukrócić.
Tu ci przygotowałam, daj, no nie musisz sobie trochę porobić takie te, bo żebyś wiesz, żeby były łzy, żeby on wiedział, że ty płaczesz, wiesz?
A róbcie co chcecie, ja wychodzę.
Sprawdzam, czy nie będzie widać tej cebuli.
To już się kameruje!
Od początku wiedziałem, że nie wiedziałem.
Anna wraca do domu i znowu podejmuje walkę przeciwko internetowi. Pewnego dnia Fabian wraca do domu i z dumą prezentuje żonie swój nowy rower.
Fabian, co to jest?
No przecież widzę, że to jest...
Pralka Samsung WW80T554DAT.
Promocja była.
Moja mama zawsze miała świetne pomysły.
2 dni później.
Ty zachowujesz się jak stara baba.
Słuchaj, co ona tu mówi. Widzisz?
A ja mam to w dupie.
Mogę chociaż wyjść na godzinę?
Na godzinę, dobrze, ale pamiętaj na godzinę.
Dobra, spadamy stąd.
Żartowałeś, kurwy, no chuja ode mnie dostajesz.
Marzena, pomimo tego, że wcale nie jest głodna, pochłania
winogrona czerwone 40% taniej.
Marzena, co ty masz w buzi?
14 kawałków chrupiącego kurczaka.
Następnego dnia rano w szkole nie jest rano.
Zbiewałem już 20.
Subskrybera.
Super sprawa.
Kto odjął mi subskrybera? Kto z was?
Okazuje się, że mężczyzna nie mówi prawdy i wcale nie uprawia sportu.
Cholera jasna, wsiadł do taksówki. Albo jest dealerem, albo ma kochankę.
Lepiej, żeby był dealerem.
Nie wierzyłam własnym oczom. Co robicie?
Wiedziałam, że jeżeli Marek ma nową dziewczynę, będę musiała ją zawieźć do
Schroniska.
Zostaw mnie!
Pierdalaj.
Uciekaj, uciekaj!
Mateusz, możesz mi to wyjaśnić?
Jak ty na to wpadłaś?
Dlaczego to zrobiłeś?
Ja nie chciał!
Myślałam, że się spalę.
Kolejnym krokiem było sprawdzenie telefonu Fabiana.
Idę się teraz
Wysrać.
Myślałam, że padnę. Jakaś Danuta pisała do mojego męża, że tęskni za swoim hipopotamkiem. No, że było jej dzisiaj cudownie i że on pokazał klasę. Na początku chciałam ją zabić, no ale że bałam się więziennej diety.
Dlaczego miałbym wam pomóc?
W sprawie podpisu pod petycją.
Wynocha kupia babo, widzisz co narobiłaś.
Właśnie stosowaliśmy takie pismo o zakazie internetu w szkole. Chcielibyśmy, żeby to pani podpisała.
Zrób se sam. Co rok nie masz do roboty, tylko czekasz na gotowe?
Ja uważam, że internet w szkole jest I czy uważam, że Zduńczykowa to
zajebisty.
szmata.
Okej. Fajnie wyszło, nie?
Wyglądamy na szczęśliwych. Coś tam jakiś podpis jeszcze do tego.
Napiszę.
Ty stara kurwo, zmarnowałeś mi 20 lat życia.
Co się stało? Co on ci tam napisał?
Nie wkurwiaj mnie.
Dokładnie. Będę taką szprychą. A jak zobaczy moje to od razu pójdzie po rozum
smukłą sylwetkę,
do dupy.
W życiu nie przypuszczałam, że wpadnie mi do głowy coś tak szalonego jak...
Chyba z Limin.
No poczułam się, jakbym miała skakać
z mostu. No nie musisz dzwonić, uczę się, rozumiesz? Uczę się.
Dobra, nara. Pierdalaj.
Jezu, to matka. Cały czas dzwoni i kontroluje.
Trzeba go ostatecznie rozpierdolić, bo cham się odradza.
O w mordę, jak ich powstrzymamy?
Pomogę ci, bo też nienawidzę tego chuja czarnoksiężnika.
Tomasz postanowił poprawić humor swojej siostrze i zabrał ją Ma nadzieję, że dziewczyna znajdzie tutaj
do Biedronki. niskie ceny.
Owszem, mówią, że czas leczy rany, ale ja nie chciałam leczyć tej rany.
A co masz zamiar z tym zrobić?
Oddam Agacie.
Nie pozwolę marnować jedzonka!
Wiesz, że to przeterminowane.
Chuj z tym!
Fabian, no!
Nie, no wiesz co, powiem ci tak.
Ja spierdalam.
Ty stara kurwo, zmarnowałeś mi 20 lat życia.
Chcę ci coś pokazać tak w ogóle.
Co takiego?
Patrz.
Co? Co? Co?
No, czuję, że...
Nie no ja...
Nie wytrzymam zaraz!
Pamiętacie ją? Tam, to jest ona teraz.
Ten quest się! Czyj to był pomysł?
Twój pierdolcu.
Dawaj, malutki, dawaj. Spoć się dla mnie, siłaczu. Zajeździ to żeliwo na śmierć.
Ech, to takie trudne.
Piękno rodzi się w dupie. Jak się widzisz za rok?
No ale jak dokładnie mam to opisać?
Nie wiem, choć się domyślam.
Chcę być 20 kilo lżejsza. Nie, 25. I ja podejmuję decyzję, że kończymy tą przerwę i idę ćwiczyć.
Po zajęciach Mateusz natychmiast idzie wyjaśnić matkę.
Czemu wściskuje się z ojcem Marleny? Marlena pokazała mi wasze zdjęcie.
Kurwa! Kurwa! Idźcie stąd! Pierdalaj! Co ty wyprawiasz? Może faktycznie jesteś idiotką?
Chyba ty!
Nie, jakaś masakra, masakra. A może ta dieta była jakaś nieskuteczna? No co prawda zmodyfikowałam ją trochę, żeby nie czuć się głodna.
Mamo, ostatnio jestem po prostu przemęczony.
Strasznie wczoraj zachlałem. Paliłem blanty do 5 rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze. Teraz mnie krzyż napierdala.
2 godziny później.
I co dolega mojemu synowi, panie doktorze?
Ból, zmęczenie, smutek, lęki, bieda.
Ej, kumplu, oglądasz ten film już chwilkę, więc przypominam, że jeżeli ci się podoba, to możesz zostawić subskrypcję, like i zostawić komentarz, który moment najbardziej się podoba. Dzięki!
Ta baba jest ogromna.
Myślałam, że padnę. Muszę zrobić zakupy, mam za mało kalorii w lodówce.
Panie doktorze, no w dzisiejszych czasach bułka z masłem. To nie jest bułka. Trzeba je chronić przed takimi pokusami jak bułka z masłem. A jednocześnie dbać o bułkę.
Było mi strasznie przykro, że sprawy tak się potoczyły. Postanowiłam chłopcom dać
bułkę.
Tak, nie dość, że uważasz, że jestem brzydka, to jeszcze masz mnie za idiotkę.
Bijesz mnie, upokarzasz, ruchasz moje byłe, strasz mi do łóżka, kradniesz, żresz jedzenie i zabierasz mi pieniądze od lat!
Mam cię, ty paskudny zdrajco, tak wyglądały twoje treningi?
Marzenka? Ja czułem się odrzucony.
Naprawdę? No, bez kitu. Bez kitu to się wpierdoliłem.
Fabianie.
Jak pierdolnę, to uderzę.
Znalazłem taką karteczkę, zobacz, jak książka wygląda. I Marlena napisała na tej karteczce, że...
Stara kurwo, zmarnowałeś mi 20 lat życia.
Miałem nadzieję, że Annę ucieszy ta wiadomość o skradzionych laptopach. I liczyłem również na...
Ktoś się do Marka włamał, nie wiesz przypadkiem kto?
No co ty powiesz? No nie wiem.
Nie wiesz?
Na pewno nie ja. Ja się nie włamałam.
Tak, to ja włamałam się do Marka.
Czy masz dwubiegunowość? Nie, mi się wydaje, że nie mam dwubiegunowości. Dobra, ty też wypierdol.
A co ty tu robisz, lamusie jeden?
Weź nie pierdol, uśmiechnij się i żyj.
Spierdalaj, co?
Możemy wejść do środka?
Nie.
Jeszcze mi się nie chce umierać, odpierdol się.
Najwyraźniej proszę powiedzieć, co się stało, jak do tego doszło.
Jak do tego doszło, nie wiem.
To co skłoniło cię do szukania kobiet przez internet?
Seks.
Przejdę od razu do konkretów. Moja mama jest bardzo ciężko chora.
O czym ty kurde faja nawijasz?
I wiesz, moja mama ma takie marzenie, żebym się jeszcze ożenił.
Spoko, ale nikt nie pytał.
Czemu to zrobiłeś?
Co, nie wiesz?
Zdradziłaś, kurwo, mnie. Pod pociąg się podłożę, ale nie przejedzie mnie, bo kurwa jedzie po innym torze.
Ojciec Marleny za kradzież laptopu został skazany na karę grzywny w wysokości 4 zł.
No więc Andrzeju, lubisz spacer?
No.
A czym się interesujesz?
No.
Niewiele mówisz, nie?
No.
Wiesz co? Chujowa jakaś ta rozmowa, no nie klei się.
Zabieraj dupę w troki.
No.
To ja.
Od początku wiedziałem, że nam się uda.
Serio?
No tak, bo jesteśmy zajebiści!
Przepraszam.
Nie ma problemu, ziom. Tylko przestań srać mi do łóżka.
Ale ja tego nie robię, ziom.
To niby sram przez sen?
Nie, to ja ci sram do łóżka.
Anna wyciągnęła dzieci z schroniska. Jej relacje z synami
nie istnieją.